W środę 8 listopada o nietypowej godzinie, bo już o 13:00 Stomil Olsztyn we Wronkach zagra z Lechem II Poznań. Duma Warmii dzięki zwycięstwu nad Skrą Częstochowa nieco odetchnęła i nie ma już noża na gardle, co jednak nie oznacza, że może odpuścić następny pojedynek. Z powodu żółtych kartek nie zagra Filip Laskowski, za to do składu wróci Hubert Krawczun. Skład nie powinien znacznie różnić się od tego, który wygrał ze Skrą. W bramce zobaczymy Łukasza Jagłobowskiego, a na wahadłach Filipa Wójcika i Michała Karlikowskiego. W obronie trójkę środkowych ponownie stworzą Filip Szabaciuk, Hubert Sadowski i Igor Kośmicki. W drugiej linii zagrają Karol Żwir, Michał Bezpalec, Marcin Stromecki i Hubert Krawczun. W ataku również bez zmiany od początku wybiegnie Piotr Kurbiel, czyli zdobywca zwycięskiego gola ze Skrą Częstochowa. Lech II Poznań na razie spisuje się poniżej oczekiwań, wyprzedzając w tabeli jedynie Sandecję Nowy Sącz, z którą w ostatniej kolejce bezbramkowo zremisował. W Lechu najlepszym strzelcem jest doświadczony 37-letni Szymon Pawłowski. 17-krotny reprezentant Polski w tym sezonie ma na swoim koncie 5 goli, z czego 3 to były trafienia z 11 metrów. Rezerwy Lecha mogą być wzmocnione zawodnikami z szerokiego składu pierwszej drużyny. Awizowany był już m.in. Ali Golizadeh, 27-letni Irańczyk z dotychczas jedynym występem w Ekstraklasie. Transmisję ze spotkania przeprowadzą WP Pilot oraz TVP Sport. Liczymy na dobrą postawę naszej drużyny i przełamanie się w meczach z rezerwami w tym sezonie. Stomilowcy przegrali i z Zagłębiem 2 Lubin, i z ŁKS-em 2 Łódź. Teraz będzie doskonała okazja do pokazania, że to były wypadki przy pracy. Początek meczu już o godzinie 13.
Niech Stomil zagra wielki mecz, niech z trybun płynie śpiew. Z tysięcy gardeł się wyrwie krzyk, nie wygra z nami nikt. Niech Stomil zagra wielki mecz, niech z trybun płynie śpiew. Z tysięcy gardeł się wyrwie krzyk, nie wygra z nami nikt.